W tym jeepie te lampy no to takie słabe są, więc będzie taki mały teścik. Tutaj pójdą na tą lampę ściereczki, to takie magiczne, co super podobno dają radę. A na tą lampę pójdzie czajniczek plus aceton i ten oryginalny niebieski płyn. I tą lampę dodatkowo połowę matowimy, a połowę zostawiamy tak jak jest. Zobaczymy, jaki będzie efekt. No i jeszcze co ciekawe, zostawię to tak na rok, może dwa i zobaczymy, co się stanie po takim czasie.
No tu dzban będzie teraz odtłuszczał lampę i po odtłuszczeniu wygląda już jak dobra, bez żadnych ściereczek. Ale niech będzie.
Przestań, zobacz jak ładnie.
No.
Zaraz do suchego się wytrze, teraz druga lampa.
Ściereczki kosztują 60 zł, a wódek 40. Możesz codziennie pryskać wódekiem, też będzie ładna.
Patrz, ale jak ja to wysuszę... Dobra, spadło. Jak ja to wysuszę, zobacz, dalej jest taka słaba, no.
Chujowa. Dobra, wszystko robimy wedle instrukcji.
Przestań, kto czyta instrukcję? No co ty?
Otwieraj tego kondona.
Pierwsza ta, otwieramy. O kurde, jaka ona duża.
To nie chemiczne jest? Nie powinieneś założyć rękawiczki?
Pewnie tak. Podobno 40 sekund trzeba trzeć. Zmieniam. O kurde. O.
A dopiero była odtłuszczana, nie? Niby.
No. Patrz, jaka żółta, ale wspaniale to idzie. 40 sekund liczcie. 1, 2, 3. Ale szybko
Osuszyć.
osuszyć. Patrzcie. Normalnie.
Chyba ręce miałeś brudne.
Tak, ręce. Myłem.
Pewnie zapłacili ci za ten test.
No, no, no. Pierdol, pierdol, ja posłucham.
O kurde, ale ręce pachną.
Ci pośmierci.
Nie, ładnie pachną ogólnie. To nie jest jakaś chemia. Znaczy, no jakaś chemia jest.
A spróbuj.
Masz, dam ci polizać. <laughs>
No.
Ty, ale to ogólnie to tu ładnie pachnie.
Ale ogółem to kamera nie oddaje, że to gówno dało. No, o, teraz widać. Zobacz, ona jest dalej zmatowiała.
Jest jeszcze chyba gorsza niż była, nawet nie wiem.
Mhm.
Teraz druga ściereczka. Ta niby co daje.
Finiszowa.
Tak, powłoka ochronna. I napisali, żeby jej nie...
W takiej pozycji jak wyjąłeś, tak masz.
W takiej pozycji, ale to tak dziwnie, jak ona jest taka cała zwinięta.
Nie rozkładaj, bo ci ręka uschnie.
Dobra, tak napisali w instrukcji, czy to ważne?
O kurwa.
O Boże. Co to się dzieje? Ale ładna. Nie no, jest piękna.
Tak, ciekawe jak długo. Uwaga, come on, to się kameruje.
Nie no, kurde. Jest super.
Ta po rekonwalescencji versus ta. A tak z daleka będzie widać? Nie, bo światło pada.
I ta powłoka według instrukcji najlepiej zostawić na 24 godziny. I teraz plan jest taki, żeby tą lampę przedzielić na pół taśmą i zmatowić najpierw papierem wodnym 600, później 1000, później 1500, no i następnie czajniczek.
No, zanim przygotowaliśmy lampę, zmatowiliśmy papierem do testu acetonu i tego środka specjalnego, to ta lampa po ściereczkach już zaczęła matowieć. Na kamerze tego tak nie widać, ale tu od rogu już się bierze, że z powrotem zachodzi tym brudem.
No, to ja robiłem.
Lampę podzieliłem na pół. Tutaj będzie aceton, a tutaj będzie ten oryginalny preparat. To jest zmatowione wszystko ładnie, pięknie. Czas zacząć. O, już się zaczyna bulgotać. Ten się rozgrzał i zaczynamy. O, ładnie idzie. Teraz czas na oryginalny preparat. Ten niebieski. O, zagrzał się dobrze. To będzie szybko. A teraz druga strona lampy tym oryginalnym niebieskim preparatem.
The next day.
I jak to wygląda po 24 godzinach? No powiem tak. No te ściereczki faktycznie, no poza tutaj, tak tutaj smatowe. A pod ręką? No czuć taki lekki macik, ale tutaj no nie zrobiło to roboty. Tutaj coś się nie udało, ale ogólnie nie jest źle. A co tutaj się wydarzyło? O, ten kawałek nie był papierem ściernym zrobiony, to widać bardzo słabo. Tutaj, gdzie papierem ściernym jest zrobione, no jest nieźle, porównywalnie ze ściereczkami. Tutaj było tym oryginalnym preparatem zrobione. No i powiem, no kurde, tutaj to jest błysk. To jest najlepiej. No i jest gładziutkie. Nawet tutaj, gdzie nie było papierem ściernym robione, no to Nie jest najgorzej, ale szału nie ma. No. Jednak papier ścierny i ten oryginalny niebieski preparat. To jest normalnie, no nówka. Nówka sztuka. Błyszczy się, jest gładziutkie. Także aceton, no tak, żeby sprzedać samochód, to może i tak, ale tak dla siebie zrobić, to jednak trzeba ten drogi preparat kupić, ten niebieski. No, trzeba zacząć jeździć i testować, no nie? O kurczę. I, no tak. Pod taśmą się samo nie zrobiło. <laughs> No dobra, ale będzie wiadomo, w którym miejscu jest odcięcie. Teraz będę to testował z rok, może dwa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy powróci do stanu pierwotnego, jak było, czy jednak te preparaty dobrze zabezpieczają. No, każe się. No ale tutaj to jest normalnie lalka. Normalnie zajebiście.
Much, much, much later.
Mijają prawie 2 lata, no brakuje tam 2 miesięcy. Patrzcie, tutaj gdzie były te magiczne szmatki. No tego nie liczymy. To są zarysowania mechaniczne od krzaków, ale patrzcie, po prostu jest matowe. Nie jest może tak tragicznie matowe, jak było na początku, ale jest matowe. Teraz przechodzimy do lampy. Tutaj, zobaczcie, lampa oryginalnie no tak wyglądała, no nie? Praktycznie, taka zmatowiała. No i teraz jak to wygląda? Sam aceton, no nie jest źle. No ten niebieski płyn dużo lepiej. A oczywiście to było z papierem, tu bez papieru. I patrzcie, no jest różnica. Może nie tak wielka, ale jednak jest. Także teraz trzeba wszystko zeszlifować. Tą lampę i tą lampę i zrobić tym niebieskim płynem. No i na jakieś tam 2 lata, no tak widać, no nie? No tak jak się wyczyści, bo on jest cały brudny oczywiście. No to na jakieś tam 2-3 lata spokojnie tym niebieskim płynem wystarczy. Acetonem no tak nie jest źle, ale szału nie ma, no nie? Widać, że jednak jest różnica w tych płynach. To nie jest zwykły aceton. Tak jak niektórzy gdzieś tam sugerowali na YouTubie. To nie jest zwykły aceton. Różnica jest, no nie wiem, czy widać to w kamerze, ale jest mała.